Y, Dzień dobry, proszę pana. Proszę wstać, halo, wszystko okej? Proszę pana, halo,
Ała.
proszę pana, paczki przyjechały.
Jakie paczki?
No nie wiem, ja tutaj tylko przywożę, ale do pana miałem przyjechać, to chyba jakoś ubranie.
A to chyba wiem jakie, dobra. Ile się należy za dostawę?
trzydzieści dolków za dostawę.
Proszę bardzo.
Dziękuję, proszę wziąć paczkę i już będzie po mnie.
Do widzenia.
Do widzenia, dobrego dnia życzę.
Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę inaczej, pobili mnie w poprzednim odcinku i nie wiem, co mam robić, chyba będę się wyprowadzał stąd, skoro oni wiedzą, gdzie ja jestem. Chyba czas opuścić tą chatę. No było fajnie, ale Joseph jest totalnie wykończony. Na wstępie powiem, jeżeli odcinek wam się spodobał, stawcie suba oraz lajka tam na dole, bo bijamy trzysta pięćdziesiąt subów do końca roku. A jeżeli to wam się uda, to jest daily na kanale. Jeszcze zapraszam was na rekrutację do naszej ekipy nagrywkowej. Link w opisie. Adwentowa rekrutacja do dwudziestego czwartego grudnia, także wchodźcie na Discorda, link w opisie. Już nie przedłużam, przebieram się, pakuję się i idę. No, dobra widzowie, nowe ciuszki, ubrałem się w kurtkę. Yy, idę do siwego. Bardziej jadę. Już nas tutaj nie ma, no co. Fajna chata, ale niestety trzeba ją puścić. Ciekawe, czy ochroniarze stoją, yy, są. Czemu o tym powiedzieć? Jeszcze jakbym zapomniał, za te ciuchy wyszło nam czterysta dolarów, bo nie tylko to mam.
Coś się stało?
Ech, siema Boże, gdzie jest siwy?
E, Za mną pewnie znowu góry siedzi.
Dobra. O, tak głośno.
O, śpi dziadzia.
A tu jest! E, napad napadli mnie jakieś chłopy, zaraz mnie całe wszystko boli.
No. Jak byli ubrani, to może dużo powiedzieć.
Na czarno cali.
A coś więcej?
No.
Czekaj, bo ty... Wstawaj!
Mamusiu, jeszcze chwilę.
Wstawaj, bo ci...
Ała.
Sorry, nie ciebie.
A! Atakują! A! A! Oła! Kurde, za szybko wstałem. Och.
No. Pomóc ci
O.
Eee.
wstać?
Nie, stanę sam. O. Dobra.
Ty, bo pobili nam człowieka.
Jak to nam pobili człowieka kogo? Stefana?
Nie.
A kogo?
Dredziastego.
A, a to ty, Boże, nie poznałem cię przez te dredy, wybacz.
No.
Co się stało?
Ja się wyprowadziłem się z domu.
A jak to się wyprowadziłeś?
Napad, napadły jakieś chłopy w czarnych ubraniach i...
A coś więcej?
Nie. Że pobili mnie.
Hmm.
Teraz mnie wszystko boli.
Dobra, a, a gdzie teraz mieszkasz, jak się stamtąd wyprowadziłeś?
Kurde.
Nigdzie.
A, no to słuchaj, jak chcesz, to możesz tutaj zamieszkać u mnie do, do wyjaśnienia sprawy. Mam dużo wolnych sypialni w sumie.
Dobra.
Mam się tym zająć, siwy?
Jeszcze raz?
Mam się tym zająć?
Ech, możesz się tym zająć, znajdź jakąś wolną sypialnię, obojętnie którą. Y, tutaj to. To może być twoje.
Co?
To.
Dobra. W sumie spoko nawet. To poczekaj.
Siwy, zają zająć się tym pobiciem?
Ech. Damy radę na spokojnie, musimy...
Dobra, wiecie co? Ja sobie może odpocznę.
Podaj mi swój stary adres.
Ech, dobra.
Po, tylko podaj mi swój stary adres.
Masz, masz tu na kartce.
Dobra, Mirror Park. O, spokojna okolica.
O, dobra.
Dobra, poczekaj, poczekaj, ej, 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 ty, ty, ja, słuchaj.
Dobra, jedziemy. No.
Możecie wyjść z pokoju i idę spać.
E, pamiętaj. Dobra.
Czekaj, siwy coś chce. Słuchaj, jak się wyśpisz, to po mnie, do mnie podbij, będę na dole przy barze.
Dobra.
Dobra.
Pojedziesz ze mną.
Dobra. Dobra, widzowie, Józef już wstał. Wyspany jest. Już go w miarę nic nie boli, jak widzicie, chodzi już normalnie. Idziemy, bo tam niby ma jakąś robotę. O! No.
O, wstałeś już.
Ta. Od razu lepiej.
Dobra, mam robotę dla ciebie.
O, jaką?
Chodź. Pójdziesz zdawić taki małe coś.
No. Co?
Piwnicę ci pokażę. Tamtym Mercedesem będziesz miał zawieźć takie małe co nieco, wiesz, do takiego laboratorium Sandy Shores.
Już tam wiozłem dla mojego przyjaciela. Kurde, widzowie, ale tu jest miejscowa. Dobra. No, dostarczone.
No i pięknie, wsiadaj, odwiozę cię.
To już mi daj ten samochód.
Ja cię odwiozę, wsiadaj.
Dobra.
Tak siwy mówił.
O Jezu.
Jezu. Szczerze, czy chce mi się z nimi bawić?
Boże! Co, co jest? Czemu? O. Czy to naprawdę wszystko się rozwiązuje w ten sposób?
Ta, w tym mieście.
Teraz to auto będzie chyba spalone. Czy, czy, czy ty go zabiłeś?
Ta.
Ech, dobra, już się powoli...
Nic nowego.
Powoli już się zaczynam przyzwyczajać do takich widoków.
Tak w ogóle kiedykolwiek kogoś zabiłeś, tak się boisz.
No, nie wiem, możliwe, bo strzelałem się z Familis. To to. To tam.
Alo. No, o.
O. O, siema.
Ze szpitala wyszłem, cię szukałem, nie?
Skąd wiesz, że ja tu jestem?
Pytałem po znajomych i tak wyszło.
Chodź.
Co ty tu robisz, tego gangstera, czy jak to tam?
A nie jestem już gangsterem.
No jak to?
No ja mam je w bagosach.
No a tutaj co robisz?
No w sumie robię takie coś. Chodźmy może tutaj do kuchni. Tak szybko cię wypuścili ze szpitala po jednej nocy.
Sam się wypisałem.
Człowiek ktoś puka. Znowu.
Boże.
To tam.
Dobre.
Dzień dobry.
Szukamy właściciela, Buffalo jest tutaj.
E, nie.
Mm, A jednak Buffalo stoi pod domem.
No jakby to Buffalo tu cały dzień stało, proszę pana.
E, No, proszę pana, e, był pościg za Buffalo, helikopter leciał za wami i było widać, jak Buffalo wjeżdża tutaj.
E, skąd ty się tutaj wziąłeś?
Nie mogą mnie znaleźć, jestem poszukiwany za pobicie. Więc wiesz.
Dobra, wiesz co, mam dobry pomysł. Poczekaj chwilę, odejdź.
<laughs> Pączki na przerwach.
Dobra, zaprowadzę, zaprowadzę cię gdzieś, tylko nikomu o tym miejscu nie mów. Stoi ten radiowóz. Chcesz sobie radiowóz wziąć?
Po co mi radiolka, weź?
Nie wiem.
No spoko.
Już się przyzwyczaiłem do widoków zastrzelania ludzi trochę.
Pewien jesteś.
No.
Co tu za radiolka robi?
Nie wiem. Nie wiem.
Ja pierdzielę.
Przyjechali tutaj, musieliśmy się go pozbyć, jest w celi na dole.
Jak to wy? Gdzie jest siwy?
Siwy, nie wiem. Pojechał dziś chyba.
Wiesz co, jakbyś pozbył się tej radiolki mojego <laughs> samochodu, to byłbym, albo go jakoś przemalował czy coś, to bym był wdzięczny.
Sam sobie go przemalujesz u mojego zam... naszego zaufanego mechanika przy lotnisku.
Ale przebiję jego.
O!
E, co to robi
Siwy!
Gdzie ty byłeś?
radiowóz?
Właśnie y, muszę się go pozbyć. Właśnie, widziałeś Bona?
Co?
No tego, co dla ciebie robi.
Chyba nie.
Ej, porzucamy się śnieżkami?
Dobra, widzimy się za niedługo. Skoczę tylko zatankować auto.
Dobra. Co to jest za dźwięk? Co się dzieje?
Puta madre.
Co?
Mam już dosyć.
Co?
Przez ciebie, amigo. Tyle problemów na dzielnicy. Wiesz, jak to się teraz dla ciebie skończy.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Idziesz przede mną. Na dół.
No nie strzelaj.
Na dół.
Boże. E. Ech.
Wszystko dobrze?
<laughs> Ja raz widzę, jak jakiś człowiek umiera. Powiedzieć ci coś? Policjant jest w celi na dole.
Dobra. Dobra, nie żyje, tylko też się trzeba pozbyć. Dobra, najlepiej go spalić w tej celi.
Co?
Weź go zabierz do celi po prostu, nieważne.
No dobra. Jezu, szybko zimno mi. O kurde, co to jest?
E, o, dobra.
Do góry?
Ta, nie wnikaj, proszę nie zaglądać do kartonów. Idziemy do góry.
Ale zimno.
Kurde, dawno byłem, powiem szczerze. Zimno.
Jestem w krótkim.
E. A, no w sumie tak. <laughs> Zapomniałem, że śnieg jest. Dobra, panie pilocie, lecimy do Kajo.
Co mówisz, staruszku?
Ja dam ci staruszku, ty. Lecimy do Kajo.
Dobrze, lecimy.